Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite kropka p l. Nie. Raz, dwa, trzy, no teraz powinno być lepiej. Rzeknij coś.
Rzekam.
No i teraz jest dobrze.
Rzeknę ci, Jarosławie drogi, że pomimo y, czkawki na starcie, nie, bardzo dobrze się, że tak powiem, dzisiaj nagrywa mi z tobą zbójcerzy.
Śmierdzą mi dalej nogi.
I nie, nie.
Chcesz pożyczyć pieniądze.
Chcę prolongować spłatę długu. <laughs>
Wiedziałem.
Nie, żartuję.
E, proszę bardzo.
Nie, to jest nieprawda. Akurat ja nigdy nie, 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 nie przymilam się specjalnie. Jak chcę od ciebie pożyczyć kapustę, żeby zainwestować w nasz wspólny biznes, to dzwonię i mówię: Jaro, nie masz ochoty zrobić kosztów? Bez żadnego udawania.
Masz sporo, sporo genów kobiecych <laughs> jednak, muszę ci powiedzieć. Po trzy, po chamsku próbujesz grać na moich emocjach.
Kiedy?
Mówiąc, e, używając słowa wspólny biznes.
A nie jest ten cały YouTube zasrany wspólnym biznesem?
<laughs> Nie, bo na biznesie się zarabia.
A, to jest wtorek, a przecież środa to dzień loda.
Usiłuję znaleźć informację, która by sięgała do źródła tej, do, tak, do źródła tej informacji.
Lodu. Próbujesz znaleźć informację, która sięga do źródła tej informacji. Rozumiem.
Tak, bo chciałbym więcej na ten temat powiedzieć. To jest Geek Week, który poinformował o tym, że komu by innemu, amerykańskim naukowcom,
No, moim ulubionym.
udało się uzyskać bardzo ciekawy rodzaj lodu. Potraktowali go w różny, w różny sposób, nie będę wchodził w technologiczne szczegóły,
Mhm.
e, ale wiesz, co zrobili?
Nie mam bladego pojęcia.
Co, zro- co się dzieje z lodem, kiedy go wrzucisz do wody?
No, pływa na powierzchni oczywiście.
Bo
No bo jest mniej gęsty od wody.
udało im się zrobić lód, który jest bardziej gęsty od wody
<clears throat> Ale to nie jest żadna nowość.
i osiada na dnie.
Nie jest to żadna nowość, ponieważ mamy już taki lód na lodowcach na przykład.
Tego nie wiedziałem. A jak on powstaje?
No, w wyniku bardzo wysokiego ciśnienia i zamarzania.
Ale udało im się to zrobić w laboratorium.
Okej. I ciekawe jest to właśnie, że jak gdzieś na lodowcu na przykład zrobią ci drinka z lodem lodowcowym takim, to ta kostka lodu opada na dno szklanki.
No i teraz pytanie, do czego się to może przydać? Bo naukowcy zrobili to tak naprawdę dla zabawy. Bo mogli.
A ja wiem do czego się... Ale stary, popatrz.
No więc
Ro- robisz sobie na przykład szklankę Coca-Coli latem i wrzucasz do niej jedną kostkę tego ciężkiego lodu, który chłodzi ci Coca-Colę na dnie szklanki i jedną kostkę tego normalnego, który chłodzi ci Coca-Colę na górze szklanki.
tak. Ale to dobre.
No. <laughs>
Jednocześnie, ponieważ McDonald's nas w dalszym ciągu nie sponsoruje, moi drodzy, jedziemy po nim.
Cholera, mogliby wreszcie zacząć, nie?
W McDonaldzie nie dość, że ci wlepią wielką szuflę lodu u góry, to będziesz miał jeszcze go ukryty na dole, więc coli będzie tyle.
Ale pomyślałem, że opowiem, <laughs> pomyślałem, że o tym wszystkim opowiem, bo, no bo to jest ciekawe, prawda? Tak sądzę.
Tak jest. Dobrze. To dzisiaj mamy, widzę, dzień nudnych newsów. Ja też mam newsa nudnego. <laughs>
Dlaczego? Super.
Ja w ogóle najpierw chciałbym się odnieść, bo w komentarzu bodajże pod piątkowym odcinkiem z zeszłego tygodnia padło pytanie, czemu Robert tak często liczy palce w rękach. Otóż słuchajcie, ja jestem ogólnie rzecz mówiąc, będę musiał wypikać popier... I w programie w miarę staram się, kiepsko mi wychodzi, ale udawać nieco mniej popierdolonego. Natomiast jak jestem bardzo zmęczony, tak jak miało to miejsce w piątek, w zeszłym tygodniu, kiedy nagrywaliśmy z Jarkiem, tak, to muszę policzyć, czy mam wszystkie palce.
Musisz policzyć, czy masz wszystkie palce.
Nie, po prostu jak jestem zmęczony, to wychodzi ze mnie moje A D H D, bo przestaję nad tym panować i właśnie mam tego typu różne nerwowe yy, sytuacje. To co nie znaczy, że ja się stresuję, bo zwłaszcza przy nagrywaniu zbójcerzy z Jarkiem w ogóle się nie stresuję, raczej jest to przyjemna praca, której w ogóle ciężko rozpatrywać w kategoriach pracy, nie?
Znalazłem lód amorficzny.
Amorficzny. Anamorficzny. Jak mój obiektyw.
Jest po prostu bardziej, bardziej gęsty, ale w dalszym ciągu nie stwierdzili, okej. Okay. <laughs> Na czym polega ta technika? Nazwana jest frezowaniem lub mieleniem kulowym. Polega na potrząsaniu pojemnikiem, w którym umieszczone zostały kulki ze stali nierdzewnej schłodzone do minus dwustu stopni Celsjusza.
Dziękuję.
Masz rację, oni tak naprawdę wykonują w laboratorium to, co dzieje się w lodowcach na dużej głębokości.
Wiem, że mam rację, bo ja wbrew pozorom trochę wiedzy jednak mam.
Jednak to nie amerykańscy naukowcy, tylko Brytyjczycy. Coś mi nie grało. To był pomysł na piątkowe popołudnie, żeby po prostu spróbować i zobaczyć, co się stanie.
No i super.
I zaręczam wam, że ci naukowcy, gdyby w dzieciństwie mieli do e, możliwość skorzystania z chat G P T, pewnie by nie skorzystali.
Albo skorzystaliby tylko po to, żeby sobie pomóc, a nie żeby zrobił za nich całą robotę.
Może tak.
Hogwarts Legacy.
E, gra.
Gra. Tak jest, na którą czekam bardzo.
Mhm. Cóż. A, Harry Potter.
Tak, dokładnie. I tak, a, a ja bardzo czekam, ponieważ wiesz, dla mnie Harry Potter, widzisz tam przecież na półce wszystkie, wszystkie, no nie, ale są wszystkie książki, nie?
Kompletnie nie moje uniwersum, powiem szczerze. Okulary leżą i różdżka. Mhm.
Z całej serii. Pierwsze trzy tomy czytałem po polsku, ponieważ zacząłem czytać Harry'ego Pottera w momencie, kiedy ujrzał światło dzienne. Natomiast później to już poszło po angielsku, bo już się nie mogłem doczekać po prostu następnych tomów i czytałem, jak wychodziły po angielsku, a nie po polsku. I, i w dobry okres mojego życia, no początek, koniec podstawówki, początek liceum trafiły te książki, więc absolutnie się, się zakochałem i, i z przyjemnością wielką wrócę do tego świata. Ale czemu o tym mówię? Bo nastąpił wyciek mapy świata i powiem ci, że wygląda to, Jareczku, ja państwu pokazuję w tym, w tym momencie na ekranie, wygląda to całkiem, całkiem przyjemnie ta mapa, popatrz. Całkiem spory będzie ten świat i powiem ci, że no, ale no, to patera.
No Hogwart. Co może być innego w Harrym Potterze? Jest Hogwart.
Pantera?
Nie, pa-tera. Pantera wysiada.
Patera to jest to takie coś, na czym się daje coś do jedzenia.
Tak. Patera to.
To jest japońska patera.
Patera to. A wiesz, jak się nazywa y, śląska wróżka japońskiego pochodzenia?
No.
Yototsuwa. No, także całkiem, całkiem spory się ten świat zapowiada i myślę, że będzie...
Mugole, drżyjcie.
Mugole drżyjcie, nadchodzę. Lord Zembrzyc Mord.
Ja nie wiem, czy ja opowiadałem kiedyś, dlaczego nie lubię Harry'ego Pottera.
Bo czytałeś w kinie.
Ale nie wiem, czy opowiadałem to w Zbójcerzach.
To ja ci przypomnę, Jareczku. Trzy tygodnie temu był news na temat nadchodzącej, zbliżającej się premiery.
Czytałem... Tak? Ale nie wiem, czy to było w, czy to było w, w Zbójcerzach, czy to było w Radiu trzysta pięćdziesiąt siedem.
I w, w jednym i w drugim mówiłeś tak.
Mówiłem. Dobrze.
Brawo, Jaro.
Ehm, szybko dzisiaj nam idzie, ale przejdźmy w takim razie do wynalazków.
Tak. Przejdźmy. A, czy to są siedmiomilowe buty?
Słuchajcie, uwielbiam przynajmniej raz w tygodniu wrzucić wynalazek, zabawkę z lat sześćdziesiątych, która nie do końca była bezpieczna, nawet na standardy, które obowiązywały w latach sześćdziesiątych.
Hmm.
W zeszłym tygodniu mówiłem wam o pistolecie, który można było sobie zamontować w okolicach jąder na kapiszony.
Tak, nakapiszony.
Natomiast y, to były buty, które były sprzedawane w sklepach z zabawkami. Żeby było ciekawiej, ja te buty widziałem kiedyś, kolega przyniósł, bo buty są z sześćdziesiątego dziewiątego roku.
Mm.
Ja się urodziłem w siedemdziesiątym pierwszym, ale kolega przyniósł stary katalog zabawkowy ze Stanów i tam te buty były. Za całe chyba jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego one były wtedy tak popularne? Bo to był czas lądowania na Księżycu.
A, i wszyscy chcieli poczuć
Nazywali je tak, moon boots.
buty księżycowe.
Buty księżycowe. Natomiast y, chciałem wam zwrócić uwagę na parę szczegółów, zanim przejdziemy do kwestii medycznych. Myślę, że ortopedzi też nas oglądają. Widzisz, jak to jest, Robert, zbudowane, prawda?
Tak.
Widzisz, że ta dolna część butów jest z blachy.
Widzę.
Wyobraź sobie, jak to hałasowało.
Wyobraź sobie na przykład, jak to musiało...
Przepraszam, nie wiem, czy wiecie, jaki jest szczyt hałasu. Szczyt hałasu to dwa kościotrupy kopulujące na blaszanym dachu. Myślę, że to było głośniejsze.
Mogło być. Masakra. Ale wiesz, ale słuchaj, pomysł nie jest tak całkiem idiotyczny, bo wiele lat później został rozbudowany i pozwólcie, że...
Ale, ale zanim przejdziesz do tego, właśnie yy, zaraz o tym powiesz i pokażesz.
Tak.
Problemem tych butów nie był hałas, bo to by się dało przejść. Problemem but, tych butów było to, że teraz uwaga, uruchomcie wyobraźnię. Wyobraźcie sobie, że nie nastąpiliście idealnie prosto. Co się dzieje z waszą nogą?
No skręca się, wiadomo, nie, no nie jest to bezpieczne.
Łamie się w kolanie. Na skutek bardzo dużej ilości urazów te buty wycofano. Były lata sześćdziesiąte, Amerykanie jeszcze nie odkryli wtedy siły pozwów, więc firmie udało się od tego jakoś wywinąć, ale pomysł nie zdechł. I to jest moment dla ciebie.
Tak, pomysł nie zdechł, ponieważ Mamy coś takiego dzisiaj i dokładnie ja tutaj wam zrobię zbliżenie na tego buta. Do...
One chronią kolano oczywiście.
Tak, no są dużo lepiej wymyślone. Jest to też zresztą dużo większe urządzenie.
Czy nazwisko Pistorius od razu się pojawiło w twojej głowie?
Trochę tak. E, ale nie będę do nikogo strzelał. Natomiast yy, wiesz, sama idea jest wykorzystana i ja widziałem, jak się na tym zasuwa <laughs> i to naprawdę działa.
Ale to nigdy nie wyszło poza pewną niszę. To jest ciekawe. Mimo sporej akcji marketingowej, pamiętam kilka lat temu firmy, które produkowały te buty, influencerów zatrudniały internetowych, żeby je reklamowali.
Tak. Nie przyjęło się tak.
Nauczenie się takich sprężynowych szczudeł nie jest takie łatwe. I jednak może się wiązać z pewnym ryzykiem urazów. Poza tym powiedzmy sobie szczerze, dynamika człowieka, który jest na Księżycu, a dynamika człowieka, który korzysta z takich szczudeł, jest zupełnie inna.
To prawda.
Aczkolwiek nie mówię, że nie chciałbym kiedyś spróbować.
O mój Boże, już widzę te spektakularne złamania z przemieszczeniem. Ale powiem ci, że wiesz, na, na, na przykład wyobraź sobie grupę wyszkolonych super żołnierzy, komandosów, którzy...
Zabiliby wroga śmiechem na pewno.
Powiem ci, że nie byłoby chyba nikomu do śmiechu, gdyby na przykład chowasz się za murem, a nad tobą po prostu przeskakuje, przeskakuje komandos i krótką serią w locie cię ściąga. Nie byłoby ci do śmiechu, gwarantuję ci, a to wcale nie jest nierealne.
Oczywiście, natomiast chciałem wam, was, was poprosić o uruchomienie wyobraźni jeszcze po raz trzeci. Wyobraźcie sobie sytuację, którą opisał Robert, tylko dzieje się to w błocie. <laughs> Wyobraźcie sobie te szczudła w błocie.
No tak, no lądujesz w błocie po prostu.
Po, po kolana od razu.
Nie, myślę, że nie.
A zatem
Twój wierszyk dzisiaj.
moja koleżanka nieco schudła, gdy biegała na tych szczudłach. Teraz się już nie dowalisz ani do rytmu, ani do rymu.
Nie. No raz ci się udał wierszyk, tak. <laughs> eee, ale musimy się, musimy, musimy się kiedyś wybrać na, na takie szczudła.
Pozdrawiam wszystkich Mugoli.
Ja bym se spróbował.
Dobrze.
Nie?
Będziemy wtedy mieli trzymiesięczną albo sześciotygodniową przerwę w kręceniu, jak Robert będzie dochodził do siebie.
Przerwy. Może tak być.
Dobra.